Pod Lubaniem jeden taki słup zachował się w pełni. Zabytkowy stoi na, na skraju miejscowości Nowogrodziec. Ten niestety już oszpecili nieco wandale. Czym jest ten słup? Tłumaczę, objaśniam. On pochodzi z tysiąc siedemset dwudziestego piątego roku. Znaczy tu mamy do czynienia z częściową repliką. Z częściową repliką. To jest słup milowy króla Augusta Mocnego, cesarza, nie wiem, nie pamiętam, czy on był królem, czy cesarzem, przepraszam. W każdym razie według stawek wyrytych na tym słupie określano opłaty pocztowe za dyliżans. I przy każdym takim słupie opłata zmieniała się. Stąd do Lipska dwadzieścia dziewięć marek i jedna czwarta. Na przykład. Słup pocztowy Augusta Mocnego. Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Jesteśmy w sali lubańskiego ratusza. W sali, która obecnie mieści Muzeum Regionalne. Wcześniej to było Muzeum imienia Osadników Wojska Polskiego. Co ja wam dzisiaj chcę tutaj pokazać? Przedmioty pozyskane w czasie wykopalisk archeologicznych w Lubaniu. I coś takiego. To też jest z archeologicznych wykopalisk. To są dzbanki, które znajdowano w podziemiach domów. Oddano je do, do badań laboratoryjnych. Okazało się, że w nich chowano martwe płody. Tutaj litografie przedstawiają takie historie. Polońcy, podmienianie dzieci, wierzenia, wierzenia naszych przodków, łożyska, kobiece łożyska. One musiały być pochowane. Chowano je w piwnicach. Tutaj jest plan miasta Lubania, piwnice, w których wydobyto te dzbanki z pozostałościami płodowymi. Także, no i z łożyskami. Także taka ciekawa dosyć historia. Z tego co wiem, tylko dwa, dwa stanowiska na świecie mają podobne, podobne historie odkryte u siebie. Taki krótki spacerek. Baszta bracka, którą widzieliście, tutaj w pełnej krasie. Rekonstrukcja bramy miejskiej z barbakanem. Tutaj mamy stare tablice cechowe, rejestracyjne, nie wiem. Jakieś tablice.
Kolejna rekonstrukcja Kościół Świętego Krzyża. Tego jeszcze nie widzieliście, a to będę chciał wam pokazać. A nie, tak, to już widzieliście. Tutaj mamy w pełnej krasie tą rozpadającą się dzwonnicę, którą pokazywałem na filmiku. To jest Kościół Świętej Trójcy, nie Świętego Krzyża. Ładne szabelki pokazuję, bo lubię. Ładne orzełki. Muzeum, jak mówiłem, było Muzeum Wojska Polskiego. Stąd też osadników, osadników drugiej armii. Czy coś w tym rodzaju. Tutaj takie osadnicze gadżety, mundury platerówek najprawdopodobniej. Nadania ziemi, medale. Trochę prac miejscowych twórców. A tutaj chyba mamy rekonstrukcję właśnie Kościoła Świętej Trójcy. Krzyża, Kościoła, Kościoła Krzyża Chrystusowego. To tam jeszcze nie byliśmy. Już wyczuwam podniecenie u niektórych z kolegów. Piękny skarbik. I po raz kolejny pozostałości po drugiej wojnie światowej. Muzeum jest malutkie, także przejdę je całe, po prostu pokażę wam tych kilka rzeczy. Fotki ze Starego Lubania. Piękna faja, taka o charakterze tyrolskim. Stary Lubań na fotografiach. Butelki po leciwych piwach, winach. Trochę pozostałości po Niemcach, Hindenburgi. Zniszczenia wojenne na fotografiach. Jeszcze troszkę wykopek gadżetów po, po bitwie lotniczej nad Lubaniem. Tutaj cięższa trochę sprawa. M G wzór trzydzieści cztery. Bomba burząca, kasetowa, miny. Trochę zardzewiałej śmierci. No ale odejdźmy od tego. Teraz, moi drodzy, trochę okolicznych rzeczy. Ceramika miśnieńska zapewne. Porcelana miśnieńska. Wyroby z Miśni były bardzo słynne. Tutaj co mamy? Wyroby lubańskie, wyroby z gerlic, ze szkła.
Trochę sreberek. Szukałem chustek, bo tutaj kiedyś w muzeum była całkiem spora wystawa poświęcona sukiennictwu na terenie miasta Lubania. Chciałem wam pokazać chustki w oryginalnych wzorach, ale widzę, że tutaj mi się to nie uda. Poszukam, poszukam gdzie indziej, poszukam w internecie, jakieś widoczki na Lubań, jakieś bardziej współczesne rzeczy. Obraz przedstawiający oblężenie Lubania. To już, to już artysta jakiś obecny, współczesny nam. Dobra. Jesteśmy pod lubańskim ratuszem. Zacznę od portalu na zapleczu ratusza. To jest obecnie wejście do Muzeum Regionalnego i równocześnie dawny portal szkoły ceglarskiej. Przeniesiono go w to miejsce, unikatowy i piękny. Jeśli chodzi, jeśli chodzi o lubański ratusz, istnieją duże podejrzenia, że twórcą musiał być ktoś o mocno włoskich korzeniach. Tutaj widzimy jeden z dwóch portali ratuszowych. Z tej strony zdobiony liśćmi winogron. Tutaj też mamy, z drugiej strony natomiast liście akantu, znaczy obok liście akantu, motywy jakiejś twarzy, wojownicy, bojownicy, delfiny. Rzecz piękna, renesansowy portal. Ten, który wam pokazywałem poprzednio, był barokowy. Ten ze szkoły ceglarskiej był barokowy. A ten z kolei był kiedyś przejezdnym portalem. Tutaj wjeżdżały wozy, wyjeżdżały ze strony drugiej. Ratusz szczyci się jeszcze jednym portalem. Z jednej strony, jak teraz do niego podchodzę, on był równocześnie wyjściem na wieżę. Po raz kolejny mamy kolumny, zdobienia kolumnowe. Z jednej strony e, herb Lubania, dwa krzyże. On jest współczesny i taki trochę podły w tym wykonaniu. Dwaj chłopcy nad portalem, nad drzwiami, wsparci na trupich czachach. Poniżej data tysiąc pięćset czterdziesty trzeci. Z drugiej strony e, herb Habsburgów.
Coś takiego. Chłopcy trzymają e, tabliczki. Jedna jest w staroniemieckim języku, druga natomiast jest po łacinie. Na tabliczkach mamy napis e, dziś e, mi, jutro tobie. Takie, takie, nie wiem, określenie. Dziś umrę ja, jutro ty. Coś w tym rodzaju. Co więcej, ratusz. Wielki, unikatowy. Na całym Dolnym Śląsku chyba nie ma drugiego tak pięknego budynku w założeniu. Ja go pokazuję tak od dołu mocno. Teraz się cofnę. Cofnę, potężna bryła. Projektantem tego ratusza był Hans Lindner. On powstawał w latach tysiąc pięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc pięćset czterdzieści cztery. Tutaj nad drzwiami mamy tysiąc pięćset czterdzieści trzy, uśrednili. Wieża barokowa, pięknie zwieńczona zielonym hełmem. Z tej odległości ja tego wam nie pokażę. E, historia dosyć burzliwa. Tak jak mówiłem, podejrzewają, że tutaj w projektowaniu ratusza brał udział ktoś o śródziemnomorskich korzeniach. E, rzecz piękna, chyba pięciokrotnie ulegał pożarom, pożar, pożarom. Spójrzcie, jak jest zdobiona tarcza dookoła zegara, naprawdę piękna. Już po pierwszym pożarze Lubań był dosyć mocno wyniszczony ekonomicznie i nie udało, e, nie udało się nigdy tego ratusza odtworzyć w pełnej krasie. On podobno miał niesamowitą fasadę, piękne, piękne tynki, sztukaterkę, bogato zdobione. Musiało to być coś pięknego. Musiało to być coś pięknego. Teraz się tak przejdziemy dookoła rynku. Kilka zabytkowych kamieniczek na obrzeżach, znanych już z literatury sprzed wielu lat. Ten zielony budyneczek, który tam się wyłania w tle, to jest naprawdę, naprawdę leciwa apteka, budynek apteki pod siedmioma planetami dzisiaj. Nie wiem, jak ona się kiedyś nazywała. W każdym bądź razie funkcja nie zmieniła się od wielu, wielu lat. To w środku to nowo powstałe kamieniczki, tak zwany tret. Tret to jest dzieło sprzed, nie wiem, dziesięciu lat, może dwudziestu. E, obudowano, odtworzono zabudowę rynkową. Natomiast po środku sterczy wieża kramarska. To jest pozostałość starego pierwszego lubańskiego ratusza. Podejrzewano, że on został wzniesiony w pierwszej połowie trzynastego wieku. Mm. Wieżę zachowano e, po jego uszkodzeniu w którymś tam pożarze, e, z uwagi na to, że wieża miała dzwony, niezwykle ważne wówczas dla historii miejskiej, no i ze względu na to, że była doskonałym punktem obserwacyjnym. Ta ratuszowa dopiero później ją przerosła. E, Podejrzewano, że stary ratusz pochodzi z pierwszej połowy trzynastego wieku, natomiast najnowsze badania wskazują na to, że był nieco starszy. Do tej pory nie ustaliliśmy, więcej informacji na jego temat nie zebraliśmy. Przynajmniej ja o takowych nie wiem, a mogę nie wiedzieć, bo to zmienia się jak w kalejdoskopie. Apteka pod siedmioma planetami, ja idę na drugą stronę rynku, żeby to wam troszkę lepiej pokazać. I wracając, wracając do opowieści, w około, około tysiąc pięćsetnego roku nieznany nam bliżej z imienia i nazwiska burmistrz wspomina, że stary ratusz już nie spełnia swoich funkcji, że jest w fatalnym stanie, ściany podpierają kołki, sala taneczna jest stanowczo za mała, wyobraźcie sobie, gdzie tańczyć nie było. Takie to smutne. To już są budynki po, po drugiej wojnie światowej powstałe. O, stąd nie będziemy za wiele widzieli tych wież. Trochę kamera za, zawęża perspektywę. Natomiast obejrzycie sobie próbę odtworzenia tego tretu. No ale wracajmy. Wracajmy do tematu. Wieża Starego Ratusza nosi dzisiaj nazwę, tutaj między budynkami nam pięknie wyjrzała, nosi nazwę Wieży Kramarskiej. To jest od pierwotnego otoczenia tej wieży, yy, którą ze wszystkich stron otulały kramy, yy, budki handlarzy i tak dalej. Nazwa Wieża Kramarska przetrwała do dzisiaj. Pozostałość Starego Ratusza, tak jak wspominałem. Starego Ratusza, w którym ciężko było tańczyć. Słup Augusta Mocnego, replikę tego słupa już wam przedstawiłem. Ja teraz natomiast odejdę odrobinę w tamtym kierunku, żeby z jakiejś lepszej perspektywy ująć oba ratusze. Liczę na to, że zbieram obie wieże. Obie wieże, nie wiem, czy macie świadomość, ale tutaj prawdopodobnie o Lubaniu musiał słyszeć mistrz Tolkien, kiedy zastanawiał się nad tytułem drugiej swojej, swojej książki z cyklu Władca Pierścieni. I to ten widok podyktował mu właśnie ten unikatowy i niezapomniany tytuł Dwie wieże. Oczywiście pieprzę jak potoczony.